Proboszcz, ksiądz Józef Stolarczyk, mężczyzna dwa metry wysokości, sto trzydzieści kilogramów wagi, przy pomocy właścicielki wsi Zakopanego pani Pomarańczowej w roku osiemset czterdziestym siódmym rozpoczął budowę tego kościoła. Pracował na równi z góralami, to była straszna bieda, nie było pieniążków i żeby zachęcić miejscowych, pracował z nimi na równi, budując ten kościół, budował cztery lata. Ten wspaniały proboszcz w wolnych chwilach chodził po górach i zdobywał szczyt. Oczywiście był na wszystkich szczytach. Ale szczyt, który zdobył jako pierwszy, jest po stronie słowackiej. Ten szczyt nazywa się Baranie Rogi, a przejście między tym szczytem Baranie Rogi a Czarnym, ta przełęcz po jego śmierci otrzymała nazwę Przełęcz Księdza Józefa Stolarczyka. Ten wspaniały proboszcz rozpoczął budowę tego kościółka na Krupówkach pod wezwaniem Świętej Rodziny, ale niestety nie dokończył, bo już był poważnie chory. Kościół był pod wezwaniem świętego Klemensa, ale ostatnio jest pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. Również pod wezwaniem świętego Klemensa była ta kaplica. Ten proboszcz spoczywa na drugim planie, ta mogiła z tym krzyżem, Józef Stolarczyk, legenda Zakopanego. Jemu wiele zawdzięczają górale. Uczył ich, wychowywał ich, ale miał z nimi problemy. Jak zbudował ten kościół, to miejscowi chętniej woleli iść do karczmy, jak do kościoła. trzysta metrów za kościołem jest pierwsza karczma, tam jest w tej chwili kawiarnia u wnuka. I tam w niedzielę musiał się fatygować proboszcz i zapraszać Janusików na mszę świętą. Nie było odważnego, który jak zobaczył chłopa dwa metry wysokości, sto trzydzieści kilo wagi, żeby nie zostawił piwa i nie leczył. A proboszczowi zawsze mówili, może lepiej się Panu Bogu nie naprzykrzać. Z Zakopanem jest mocno związana rodzina Witkiewiczów. Tu spoczywa pani Maria Witkiewiczowa, nauczycielka muzyki w Zakopanem. Jej małżonek, literat, malarz. Tak mu się bardzo spodobało to budownictwo góralskie, że na bazie tego budownictwa stworzył odrębny styl zakopiański. dwieście metrów za kościołem jest pierwsza willa według projektu Stanisława Witkiewicza, nazywa się Koliba. Tam się mieści Muzeum Stylu Zakopiańskiego. Jutro jest niedziela. W niedzielę muzea są bezpłatne, warto tam zaglądnąć, bo naprawdę jest co oglądać.
Mieli syna Stanisław Witkiewicz Ignacy Witkacy. Filozof, dramaturg i malarz. Malował piękne portrety. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jak wybuchła wojna, wyjechał do majątku rodziców na Polesie i tam osiemnastego września na znak protestu, że do Polski weszli Rosjanie bez wypowiedzenia wojny, popełnił samobójstwo.